To jest jedna marchewka. A to jest aż 1 000 000 marchewek, na których zdobyć mam zaledwie 100 dni. Co daje nam aż 10 tysięcy marchewek dziennie.
Nie uda ci się.
Wydaje się to ciężkie, jednak udało mi się opracować system, dzięki któremu wygram to wyzwanie. Postanowiłem więc przestać marnować czas i stworzyłem nowy świat.
Dobra, lecimy!
Moim planem na rozpoczęcie gry było jak najszybsze pokonanie smoka kresu i zdobycie elytry, która znacznie ułatwiłaby mi wykonanie tego wyzwania. Najlepszą rzeczą, którą mogę zrobić na start, jest to znalezienie wioski, więc wyruszyłem na jej poszukiwania i po chwili...
O kurde, dobra, mam wioskę, lecimy tam. Ty, jeszcze jest kowal. Uuu, nawet ładny lód.
Wioska była kluczowa nie tylko do pokonania gry, ale również do wykonania challenge'u. I to nie tylko przez kradzież marchewek z farm villagerów, znaczy pożyczkę, której tak nigdy nie spłacę. Przed walką ze smokiem postanowiłem się też jako tako uzbroić, więc wszedłem w cave.
Ty, to jest dungeon, dawno tego nawet nie widziałem. Na przykład z pajączka zabiję. Znalazłem mineshafta, ale jest tutaj też Deep Dark, a ja po Wardena raczej bym nie chciał iść, jeżeli tam jest gdzieś Ancient City. 1, 2 i 3 diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty. Jak ty nie wybuchłeś? Okej, to było kurwa trochę straszne.
I gdy byłem już wystarczająco uzbrojony, wszedłem do Netheru.
Wchodzimy.
Nie będę wam tutaj zbytnio zanudzał z szukaniem fortecy i bastionów, bo trwało to ogromną ilość czasu, więc przejdźmy od razu do walki ze smokiem.
Nie mam łóżka, to będzie jedna szansa. Lecimy. Dobra, chyba wszystkie wieże zniszczone. S.
Uff, udało mi się pokonać tego smoka, a więc teraz mogę się udać na poszukiwanie End City, by zdobyć moją wymarzoną elytrę. Trochę to trwało, jednak znalazłem je i...
Co to jest? Ja się pytam, kurwa, co to jest? Przecież tutaj nawet żadnej skrzynki nie ma. Będę musiał dalej iść.
W końcu jednak udało mi się je znaleźć
Jest! Statek. Kurna cholera.
i zebrałem elytrę oraz wróciłem do normalnego świata. Był jednak pewien problem.
O kurde, minęło już 5 dni.
I nie byłby to problem, gdyby nie to, że powinienem mieć już 50 tysięcy marchewek, przez co musiałem przyspieszyć tempo i zamiast zbierać średnio 10 tysięcy marchewek dziennie, muszę ich zbierać aż 600 więcej, oczywiście na dzień.
To będzie pierwsza marchewka, a brakuje jeszcze 990 999. A tutaj będzie stały magazyn moich marchewek. I ta jedna marchewka.
Żeby zdobywać efektywnie marchewki, potrzebowałem bone meala, a jak można go zdobyć? Zabijając szkielety. Dlatego postanowiłem zbudować mob gridera. Jednak chwila, zbudowanie mob gridera może trochę zająć, a miałem już przestać marnować czas, więc zbudowałem małą farmę marchewek.
Jest początek dnia szóstego i chyba udałoby się ukończyć już farmę. Więc teraz zajmijmy się mob graderem, do którego będę... Czemu przeszkadzasz? Podpalił mnie chuj.
Głupie zombie. A teraz zajmijmy się upgraderem, do którego potrzebuję jeszcze trochę kobla.
Budowa mob gridera ukończona. No dobra, może nie jest jakiś on bardzo efektywny i prawdopodobnie straciłem czas, ale za to marchewki w międzyczasie rosły i na oko to może jest tu ich ze 100, a po zebraniu będzie 400, pamiętając o tym, że może wypaść do 4 marchewek z jednego plonu.
Teraz przyszła pora na mój nikczemny plan. A zacznijmy go od punktu pierwszego, czyli powiększenia populacji wioski. Więc rozpocząłem budowę rozmnażarki.
Gdy zbudowałem szkielet farmy, to przyprowadziłem dwóch villagerów. Wytłumaczę wam pokrótce, jak to działa.
Działa na takiej zasadzie, że ci dwaj se rzucają marchewkami, wtedy pojawia się dzieciak, dzieciakowi chce iść się spać w nocy, chce biec do tych łóżek, ale nie zauważy, że to jest trapdoor i spada na dół. I tam dorasta, a potem bierzemy go do innych farm. Znaczy, nikt tego nie usłyszał.
W międzyczasie, gdy populacja wioski się zwiększała, to przyszedł czas na punkt drugi. Farma żelaza. Do budowy kolejnych farm potrzebne było dużo żelaza, dlatego też potrzebowałem wydajnej farmy żelaza. Chwilę szukałem idealnej farmy i w końcu znalazłem perfekcyjny i szybki do zbudowania design, generujący ponad 1900 sztabek żelaza na godzinę.
Myślę, że zbudowanie tej farmy w tym miejscu będzie idealnym pomysłem.
Proces budowy nie był zbyt wymagający, jednak potrzebowałem do niego aż 12 villagerów. Oczywiście zaprowadziłem tam moich nowych mieszkańców wioski.
Tu na razie jest tylko jeden villager.
Nie ukrywam, że pokrzyżowało to trochę moje plany, jednak szybko znalazłem na to rozwiązanie. Pod przykrywką mobilizacji zebrałem paru villagerów.
Naród cię wzywa. Musimy iść. Proszę iść. Poradzimy sobie inaczej.
Niestety jednostki sprawiające opór w tej sprawie musiały zostać wyeliminowane.
O nie, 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 tak nie będzie. Bo zginiesz, bo cię zaraz przysięgam. Będzie jednego villagera mniej.
Potrzebny był też straszak w postaci zombie, żeby moi podwładni szybciej tworzyli golemy, które potem zostaną przerobione na żelazo.
Zamknij się, bo ci chatę podpalę. Dobra, sam tego chciałeś. Gnoju. O, jaki piękny widok. Ktoś coś jeszcze chce? Tak jak myślałem. Wracajmy.
A wrócić mamy co do czego, bo po krótkich komplikacjach ze wprowadzeniem zombie, farma została skończona i generuje ona ogromne ilości żelaza.
Sprawdzamy rezultaty i po chwili farmienia mamy 23 żelaza. W sumie to jeszcze wcześniej zebrałem i było 64 przez noc, więc jest to dosyć bardzo wydajna farma.
W tym momencie byłem w stanie wprowadzić punkt trzeci. Automatyczna farma marchewek. Teraz dopiero zaczęliśmy ten challenge na serio. Był już jednak dzień 15, a ja miałem dopiero ponad 1000 marchewek. Więc musiałem przyspieszyć tempo, bo inaczej nie byłoby możliwości, żeby ten challenge się udał. Największym problemem w budowie tej farmy było doprowadzenie tych pierdzielonych villagerów. I przy okazji paru zaginęło, czy tam zginęło. Nieważne, okej?
Co ty robisz na tych torach? Zejdź z tych torów! No. Ktoś jeszcze? Dobra, więc farma ukończona i działa ona w podobny sposób jak tamta rozmnażarka. Tyle, że villagerowie chcący rzucić marchewki temu na środku, to trafią one zamiast do niego, trafią one do hopperu, przez co ja będę miał marchewki praktycznie za darmo. Pracować, a idę zbierać ręcznie.
Wiedziałem, że muszę coś zrobić, bo przy takim tempie nigdy mi się nie uda. Dlatego zbudowałem jeszcze 3 takie farmy. Mimo to dalej było to za mało.
Tu macie jakie farma generuje zyski i zaczynam szczerze wątpić, że mi się to uda.
Dlatego postanowiłem uzyskać marchewki poprzez tradowanie się. Zamknąłem villagera i zmieniałem trady, aż nie będzie miał marchewek.
Dawaj te cholera jasna pierdzielone marchewki! Ja nie chcę, żeby za marchewki dostać emerald, tylko ja chcę marchewki, rozumiesz?
I tak zniknęło 4 villagerów, aż nie przypomniałem sobie, że...
A, no przecież villagerzy nie mają takich trade'ów. Ale jakoś muszę się pozbyć dowodów, to...
Spokojnie, znajdziemy tego człowieka, co porywa wszystkich mieszkańców. Spokojnie, nie znajdziecie. Przez to, że to się nie udało, byłem trochę zakłopotany i nie wiedziałem, co mogę zrobić, żeby przyspieszyć ten proces. Po szukaniu przez ponad godzinę idealnej farmy, chciałem się poddać.
Kurde, nie wiem, czy to wszystko ma jakiś sens. Każda farma generuje może 300 albo 400 marchewek na dzień. Jest już 27 dzień. Mam ich dopiero 4. Ty, czemu ja na to od razu nie wpadłem? Zbuduję ich jeszcze więcej.
Więc tak budowałem kolejną i kolejną farmę. I po 30 dniach budowania miałem ich już tutaj aż 18.
I tak wygląda ten mój piękny kompleks farm. Wyobraźcie sobie, że co każdą chociaż sekundę leci jedna marchewka. Naprawdę robi to wrażenie.
A jeżeli każda generuje prawie 400 na dzień, to mam tutaj około 7000 marchewek dziennie. A na ten moment miałem ich prawie 100 tysięcy, jednak dalej było to za mało, więc wprowadziłem punkt czwarty, plan B. Musiałem skorzystać z planu B, czyli pomocy eksperta.
Ogólnie to witaj, panie Krofixie. Udało mi się usłyszeć od paru osób, że jesteś ekspertem w sprawie farm i potrzebuję twojej pomocy, bo realizuję film, w którym chcę zdobyć 1 000 000 marchewek w zaledwie 100 dni, więc mógłbyś mi w tym pomóc?
Okej, a więc witaj. Prezentuję ci mój dom. Tutaj właśnie jest. Tutaj jest moje auto.
Wiesz co, nie obchodzi mnie to zbytnio, obchodzi mnie tylko farma.
Dobra, i co ty tam chciałeś, bo tak nie za bardzo to cię nie słuchałem.
Farmę marchewek.
Marchewki? Czekaj, gdzieś w kuchni powinny być. No to nie wiem, nie mam marchewek z tego, co widzę.
Miałeś być ekspertem.
Od czego?
Od pierdolonych marchewek.
No chłopie, pa, dobra, znalazłem marchewki.
A farmę ich?
Jak farmę? To klikasz E, kopiujesz sobie, no i masz kilkadziesiąt. Jeszcze te kilka razy zrobisz i będziesz miał milion.
Dobra, mieliśmy przejść do szczegółów. Miałem ci w czymś pomóc, więc...
A, dobra, to zmienia postać rzeczy. Miałeś mi w czymś pomóc, dobra. Farma jest tutaj.
Możesz zaprezentować, jak działa chociaż?
Ale na pewno mi pomożesz.
No, pomogę ci.
Klikasz coś takiego, tutaj stajesz i tak nawalasz. Rząd o tym nie wie, że takie coś posiadam na posesji, więc nikomu nic o tym nie mów, bo
No dobra. Ale jaka to ma być przysługa, bo powiedziałeś tylko część.
musisz pomóc mi wydostać kogoś z więzienia.
Że co kur...
Po wykonanym wyzwaniu Krofix pokazał mi, jak zbudować tą farmę i zobaczyłem, że mam problem z bone mealem.
Tak, wiem, że budowałem wdupistym upgrader, tylko szkoda, że on ledwo działa.
Więc zbudowałem prostą farmę specyficznie do tego itemu.
Ale jakoś do tej farmy potrzebuję mchu, to będę musiał wrócić na jego poszukiwanie, ale najpierw się prześpię, bo te moby już mi nie dają spokoju.
To gdy ja szukam mchu, to powiem wam pokrótce, jak działa farma. Jak dobrze wiemy, w momencie gdy użyjemy bone meala na mchu, to zamieniają pobliski stone na bloki mchu, jak i również pojawiają się na nim inne bloki. I one przy użyciu komposterów zostaną przerobione na bone meala. A następnie, by przywrócić stone'a, użyję do tego prostej stoniarki.
Podczas przygotowania surowców zauważyłem jeszcze, że muszę się wybrać do Netheru, bo nie mam kwarcu.
Po wyprawie do Netheru mogłem wrócić do budowy farmy i gdy ją ukończyłem, to znalazłem pewien problem.
Czegoś tu chyba zapomniałem. Dobra, ogarnąłem to. Problemem prawdopodobnie był repeater. Teraz farma powinna niezłe ilości bone meala generować.
To teraz możemy wrócić do tej OP farmy. Była ona prosta do zbudowania, a teraz sprawdźmy jej wydajność.
Dobra, zbudowałem farmę, zobaczymy, czy działa. O, ho, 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 ho. Mnożymy marchewki. Niestety bone meal się bardzo szybko kończy, ale w parę sekund byłem w stanie pomnożyć swoją ilość marchewek.
Przez ogromną ilość marchewek, którą produkują te farmy, napotkałem pewien problem.
Mam taki mały problem, bo brakuje mi skrzynek, żeby pomieścić te wszystkie marchewki, ale widzę tam las. A właściwie to o jakim lesie my w ogóle gadaliśmy?
Po rozbudowaniu systemu zbierania marchewek wróciłem do farmienia i przez resztę dni pozyskiwałem marchewki na tej zarąbistej farmie. Od czasu do czasu również zbierając je z małej farmy obok.
No dobra, <laughs> więc przyszedł czas na skończenie tego challenge'u. Przyniosłem tutaj wszystkie marchewki z tamtych pieprzonych farm. Przeniosłem świat, włączyłem kreatywa, więc teraz zbieramy. Ja pierdzielę. Jezu, jakie to jest satysfakcjonujące. Dobra, zbierzmy te pozostałości. Dobra, jest to pora sprawdzić, ile mam marchewek. 425 tysięcy. Nie udało się, ale było bardzo blisko.
Niestety nie udało mi się zdobyć miliona marchewek w zaledwie 100 dni. Mój plan zawiódł, ale mam nadzieję, że wy mnie nie zawiedziecie i zostawicie łapkę w górę i wbijecie na Discorda, gdzie jest informacja o tym, co organizujemy razem z ekipą.
To wszystko wina tych pierdzielonych villagerów. Czemu oni szybciej tych marchewek nie zbierali? Teraz wszyscy gincie za to, że to mi zrobiliście.